Siemanko, z tej strony Kazior, dzisiaj pogramy sobie w Call of Duty dwa. To będzie taka nasza nowa seria. Cóż, myślę, że jakoś to ujdzie. A mi się myszka laguje, lol. No i teraz na jaki poziom? Ja sobie może wezmę easy, bo ja w strzelankach, w F P S-ach jestem strasznym laikiem i nie chcę padać. Potem podczas gry można sobie zmienić poziom trudności, więc jeżeli będę dawał radę czy coś, to zwiększę go i będzie jakoś ujdzie. Yo. Jeszcze nie ogarnąłem tego mikrofonu, bo rzadko nagrywam teraz. I nie wiem, jak to mniej więcej będzie mnie słychać. Chcę, żeby było mnie słychać dobrze w końcu, kurwa, bo się jeszcze raz troszkę zmniejszyć ustawienia gry, ponieważ Fraps kłóci się z tą grą, że nie chcę grać z Frapsem, spierdalaj frajerze, nie pograsz. Teraz dla wszelkiego, na wszelki wypadek wyłączę nagrywanie i kliknę start. Dobra, już.
Welcome to basic training, comrades. If you wish to survive, you will do exactly as I say.
Cześć.
Walk over to that table and pick up those weapons.
A, ta grafika. Wiem, że niektórzy mają lepszą, ale niektórzy nagrywają y, actionem, a ja muszę Frapsem się męczyć.
You will have to move faster than that, comrade.
I... I Fraps się ze mną kłóci, że nie chce w- na tej grze nagrywać.
You will need a real weapon if you wish to kill the fascists. Look at your compass.
No i cóż, życie.
The star on the compass shows the location of your current objective. Now go back and report to the commissar.
Dobra, ej, bo się poplątało wszystko, co on mówi. Ja w ogóle ściszę tą grę, nie będę wam udostępniał audio, tak jak z reszty gier, ponieważ...
Very good, comrade.
Ponieważ nie.
Always remember to use the star on your compass to reach your current objective.
Ej, właśnie, ja mam trochę zjebane przyciski jeden, dwa, trzy.
Okay, Vasily.
Żebym mógł zmieniać, ty.
Let us see how good your aim is.
Że nie, żeby mnie podczas wojny nie było...
Aim for one of those two teddy bears.
Kurwa... A, nie mogę strzelić.
Good, now fire.
Czekaj. Wstawaj, co ja zrobiłem?
Good, now fire at the other one.
Raz. No właśnie, mój cel. No, spierdalaj. Nie. To jest to, czy jak wezmę w górę, to on pójdzie w dół, a w dół to w górę.
Pistols and submachine guns might be good for short-range, comrade, but for long-range targets, a rifle is better.
Kliknę, że nie chcę. Jednak będę musiał troszkę zwiększyć te, te ustawienia, bo ta gra po prostu się brzydka zrobiła na tych ustawieniach.
Step up to the shooting range. Ready, comrade? Shoot those bottles and plates. Imagine that they are the enemy.
Ale też w następnym odcinku wszystko zmienię. Spokojnie. Co ja mam strzelać, tak? Dobra, dobra, dobra. Pięknie, pięknie.
Aim down your sights, Vasily. You will be much more accurate that way.
Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, dobra, siemanko. Serio? Prawym przyciskiem jest auto aim, no coś ty.
Very good, comrade.
Czy nie auto aim, po prostu aim. Patrzcie teraz. Nie wychylaj się. Puu. <laughs> No kurwa. Jeszcze kabel od myszki mam tak, że trochę jest za krótki i nie mogę czasami strzelić tak, jakbym chciał.
Very good, comrade. That's enough, Vasily. Now, let's see how well you can do under pressure. You have fifteen seconds to shoot the helmets. Ready? Go!
piętnaście sekund na zestrzelenie wszystkich kasków. Ech. Ta dupa. Udało się. O kurwa. A nie!
Good, comrade.
Fuck.
Now come over here and bash this minigun with your rifle.
<laughs> Udało się. Nie. Chodź tu. U.
That's enough, comrade.
Motherfucker.
Come over here and pick up a grenade.
Nie pchaj się. Gdzie się pchasz, kurwa?
These are potatoes, Comrade Commissar. Why are we using potatoes instead of real grenades?
Spostrzegawczy jesteś.
Because real grenades are valuable.
Patrz teraz.
In fact, they are worth a lot.
Ja pierdolę. <laughs>
That's enough, comrade.
Ej, nie chciałem.
Come over here and pick up a grenade.
Myślałem, że on jest jakiś...
These are potatoes, Comrade Commissar. Why are we using potatoes instead of real grenades?
Because real grenades are valuable.
Uuu, masz ziemniakiem w pysk.
In fact, they are worth a lot more than you are.
<laughs>
Oh, of course, Comrade Commissar.
Kurwa beka.
My, my mistake.
No wiesz, te ziemniaki.
Now throw a potato into each of those marked target areas.
No, już.
Very good, comrade.
Dawno nie rzucałem.
Bad, not bad. Good throw.
Dobra.
Comrade Commissar! Comrade Commissar!
Nie idź tu! Won! Ziemniaki.
We've got a prisoner. Come take a look.
Mam iść? Czekajcie, jak to było? Dało jakoś chyba iść. Dobra, jebać. Ogólnie złapaliśmy teraz jakiegoś typka od nich. No właśnie.
Halt! Hören Sie auf! Bitte töten Sie mich nicht! Unsere Truppen umzingeln ihre Positionen schon im Südostsektor.
Comrade Commissar, he says the enemy is moving
Behind our lines. Und, und sie werden von Kettenfahrzeugen und Artillerie unterstützt.
to the southeast, and they are supported by half tracks and mobile artillery.
Sir, there's a German attack forming to the southeast. It looks serious.
Listen, comrades, there is an armory to the east in the basement of a house.
Germania atakują.
Go there and load up on ammunition and supplies. I will stay and take care of our guy.
Jest tu już gdzieś Price? Nie, to chyba nie w tej kampanii jeszcze.
Remember what you have learned. Good luck.
Dobra, biegnijcie. Ja osłaniam tyły. <laughs> Nie, no dobra, bez... Nie świruję przecież. Ziomki, lecimy ich rozjebać. Co się będziemy, pamiętajcie, z honorem.
Tomorrow! Signal fire! Vasily first! We'll follow!
We're going to take out some Panzerwerfers, comrades. Grab a submachine gun and make sure you reload it first. Always make sure you have a full magazine before you go into battle.
Dobra, podnoś to. Lecimy na nich. Rozjebiemy ich jak kurde. Ostatnie.
Let's go, comrades.
Te, te, no, te.
Up the ladder.
Co ty zrobiłeś, debilu? Debilu!
Vasily, wait! Don't run up there! Throw a smoke grenade first to conceal our movement.
Dobra.
Wait! Wait for the smoke to build!
Tam jest czołg, tak?
Hold your positions, comrades!
Ta, o jest.
Just a bit more!
No.
All right, go!
Dobra.
Let's go!
Dobra, lajtowo. Co teraz?
It's the Germans! Over by the half-track!
O!
Up front!
Dawać ich!
Better you than we!
Gdzie wychodzisz, idioto? Dlatego mówiłem, że jestem słaby w F P S-ach. Ja se stanę po prostu tu i poczekam, aż wyjdziecie.
Enemy infantry! Over by the half-track!
Yuri, dawaj, Yuri. No teraz rzuciłeś. Teraz. Człowieku, ty masz zapłon jak nie wiem kto.
It's the Germans!
Ale to zarzuca, ja pierdzielę. Kiedyś mi się lepiej strzelało z tej broni. <gasps> Fucking, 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 rzuciłem sobie pod nogi granat. Ta, brawo ja. To chciałem. Ta, ta broń była piękna. Ta! To pamiętam. Spieprzaj, człowieku.
On the second floor!
Kurwa. A, bo mnie zabiją. Idź tam ktoś.
Fire in the hole!
Gin. Skurwiel.
There's the Panzerwerfer! We need to find a way around this gate!
Dobrze, dawać ich. No, no rozpieprzymy was. Co ty chciałeś, człowieku?
Those fascists! German troops! Ground floor! Right side!
Szamfaja. Pu, tu, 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 tu. Żyjesz? Co za typor? Ej, widzicie to co ja? Ale dostał.
Enemy infantry!
Ło, chuj. Ej, dzięki. O, chuj, co jest?
Okay, I am with you!
Znowu nie ten przycisk.
Fascists!
Uwaga tam.
In that destroyed building! Open fire! That's one less fascist to worry about!
Troszkę za łatwy poziom, potem zmienimy. Dobrze jest. Na razie. No i powodzenia. Dawajcie.
Stick with me!
Jak ja uwielbiam w ogóle... Wow.
Destroy that Panzerwerfer!
Patrzcie, to jest tak stara gra, a już jednak coś tu się działo, nie?
Those boxes east of our position!
Gościu podbił, prze przewrócił stół, tak dalej. To, to mi się podoba w tej grze. Tak, chodź tu.
Fascist bastards came all the way here just to die, huh? Germans! Behind those boxes! Up front!
Muszę sobie czułość myszki zmienić. I to już. Kurwa. Co ty? Nie no, wyjebę mu. No, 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 no jebnę mu. Masz, kurwa, łap. W zęby.
Vasily! Destroy their Panzerwerfer!
E. Fuck. Jestem Wasili, ta? Dobra. Ładnie.
My God, I thought we were in training.
There is no better training, comrade, than fighting to survive.
<laughs> Dobry trening, to nie jest trening. No dobra. To było na tyle w tym odcinku. Obejrzyjcie, ocencie. No, to było na tyle. Cześć, na razie. I zle, muszę polepszyć tą grafikę, bo coś się zjebało. Aż tak to nie będę grał. Nara.